Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Latarka Play Games. Dzisiaj nagrywamy Cleverbota, ponieważ obiecałam to jednej z moich przyjaciółek, można powiedzieć, z klasy. Także to będzie taki mały poradnik, jak przeprowadzić bardzo kulturalną rozmowę, taki można powiedzieć poradnik, jak przeprowadzić kulturalnie rozmowę. Dzisiaj jest ze mną mój mały przyjaciel, to się przywitaj się swoim sapaniem. Nie wiem, czy to słuchać, ale chyba tak. Okej. Także <clears throat> bierzemy się do działania. Dzień dobry. Dzień dobry. Po prostu. Dzień dobry. Dobry dzień. Widzę, że tutaj taka zmiana słów. Jak się nazywasz? Nazywam się Arek Włodzimierski. Miło mi. Ja się nazywam Grażyna. Nie nazywam się tak. Grażyna. Ups, Grażyna Częstochowska. Gdzie mieszkasz? W Warszawie. Nie mieszkam w Warszawie, gdzie indziej mieszkam ogólnie. A ja w Lublinie. Aha, ja bardzo lubię Lublin. Ja ciebie nie znam. Ach. No ale przecież przed chwilą po prostu, no... Aha. Przecież przed chwilą... Okej. Ale przed chwilą się poznaliśmy. Pomyliłam się. Aha. Nom.
No. Lubisz placki? Bardzo ciężkie pytanie. No jasne, że bardzo lubię placki, tylko zależy z czego. Lubię placki, tylko zależy z czym. Ja też! O, widzę moja bratnia dusza. Moja bratnia dusza. Moja bratnia dusza. A moja nie. Okej. Okej. Siostrę czy brata? Sugeruję, że chciałeś to wiedzieć. Ani to, ani to. Ani to, ani to. To jak? Nie mam w ogóle... Ups. W ogóle rodzeństwa. Papa. Czemu papa? Bo tak, bo mnie ale przepraszam bardzo, czy ja go przed chwilą go ja go obraziłam? Ale ja ciebie nie obrażałam. Nie, a kochasz mnie? Zróbmy tak. Niestety już jestem zajęta. Ja mam chłopaka. A to fajnie. Wiem. To się zapytamy tak. Jesteś... Albo nie. W jakim zawodzie pracujesz?
Chirurg plastyczny. Właśnie sobie, a ja jestem albo napisałem youtuberem. Błagam cię, to się nie wariuj teraz. Kim jesteś? YouTuberem. Is YouTube the only website you know? Oh, Jesus. Polski, proszę. A dokładnie? Dokładnie Wielkopolski. XD. Miasto Wrocław lubię. A to nawet nie jest Wielkopolsce, nie wiem. O, kto we Wrocławiu. Ale gdzie? Ale gdzie? Ale gdzie we Wrocławiu? A gdzie chcesz? Przy klubie 69. <laughs> Wiem, to było strasznie... Gdzie ten klub? Komu? Na ulicy
Animalistic with your instincts. Walk around confident that your shit stinks. Leave your mark on them.
Anny
And you can't be bargained with. Shit's so butter, but they selling you margarine. Don't buy it.
Nieznajomej.
Keep trying. Save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate.
Nie ma takiej ulicy.
Caribbean dreams are unseen, but I digress into the present tense.
Jest. Ups, źle.
We all hesitant. Ain't one of us heaven sent.
Jest. Nie ma.
Emotions build up, so you better vent. Stick out like sore thumbs in that leather vest.
Okej.
But even in that thing, you are not an animal.
Wygrałaś.
Even in Hamden on the avenue. Fanny pack looking like a kangaroo.
Nie wiem.
Whatever you need to keep up that mandible.
No to o 20, nie, o 19:45 we Wrocławiu przy
Ups and downs with the peaks and valleys. I reach my palace at a timber alley.
klubie 69, przy klubie 69
No cave, more like a jungle. Thoughts run free, but my ego's humble. I wish everyone still could hope for the things they dreamed and could leave that dope for.
na ulicy
But I'm a realist and I'm revealing the things that cut me. So fuck these feelings, come cut the reeling.
60 Łuku, nie wiem,
It's time to cast again. Blast off, mask off, fuck the oxygen. Time continuing, my mind is asking when the pain will stop.
Łuku jeszcze, Łuku.
We fade to black again. Shades of gray, absolutes, no truth in them. No line in the sand, I cruise through them.
Nie wiem, czy dobrze tak mam ulicę, gdzie mieszkasz?
That troll, that bridge, I'm used to them. Ain't no toll, easy fast, never lose to them.
Ja nie chcę w ogóle gdzie mieszkam, także tak sobie wymyślę, gdzie mieszkam.
Price is wrong, I shop for deals. No carry, cause Barbara's got the wheel. Long road, but we never gonna stop from you. So just hammer on, like a clock and spear.
Kalisz. No to W Wielkopolsce mieszkam, ale nie w Kaliszu.
Relish the hate I taste, it's like spice on my tongue.
Co Kalisz?
My venom does not unlike thirst is quenched without Sprite.
No, mieszkam w Kaliszu. Boże święty, nasza koleżanka nie czai chyba, o co chodzi. Chyba jej się mózg wyłączył. To po co to mi... Boże święty, naprawdę. Bo mi się pytałaś, koleżanko droga.
Animals, animals. We reading that manual. Use the guide how to live this lifetime.
Ja się nie pytałam.
I don't really have time, but you might. Listen to this, listen to that. Do whatever the fuck you want.
No, pytałaś się, ale okej.
Freestyle Friday, 26, Facebook.com/EDubHipHop. And we do this, and I do that, and you with this, and I'm with that.
Zostaw to się kamerę. Ale zapomniałam. Oj, nie martw się.
Twitter.com/EDubHipHop, and we do it like that, like fuck. Constantly, constantly blowing street cred right out the window.
Nie martw się, nie martw się.
I don't give a fuck. Who cares? Baltimore, DC, Philly, Virginia.
Kupię ci tabletki na pamięć.
Every city I can mention. Those are the only four I know. Was that 4 or 3? Freestyle Friday, 26th, July 23rd.
Kupię ci tabletki na pamięć.
Hope everyone's doing well. Black Paisley. Sleep well.
Ja Wisła. Czy ja właśnie gadam z rzeką? Lol. Czy ty jesteś rzeką? Tak, ale też Amerykaninem. O, niech zgadnę. Ups, zgadnę. Mama Amerykanin, a tata rzeka. Nie. Na odwrót. Odwrót. Na odwrót ty ma... <laughs> Oj, nieładnie jest kogoś obrażać. Ale no miałam zdać test. LOL. Okej, także będziemy się już żegnać, bo już 10 minut minęło prawie. Pa, pa. Ja już kończę. Pa. Także widzimy się w następnym Cleverbocie.